<clears throat> Witajcie w kolejnym odcinku, ziomeczki, Surf's Up, czyli na fali. Gorąco? Zobaczmy sami, jak to się... Muzyka to jest najlepsza część tej gry. Podoba mi się. Tak, tylko chcę zaznaczyć. Tak, oto zaczynamy kolejny odcinek przygód kurczaka na fali, który oto będzie surfował z pingwinami. Zaraz. On jest chyba sam teraz, więc surfuje sam w sumie. Ale mi się podoba, jak on tymi łapami się trzyma tej deski. Nie wiem, czemu, po prostu mi się podoba to. Nie pytajcie. Mi się podoba, to najważniejsze. A i swoją drogą, ja lubię mówić zawsze o osobach, które to mówią, że kiedyś to były gry lepsze. I w kwestii tego, to generalnie powiem tylko tyle. Gry to rozrywka. I im bardziej gra bawi, tym jest lepsza tak naprawdę. I prawda jest taka, że jeżeli gry bawią coraz więcej osób i coraz bardziej bawią, to idziemy w dobrym kierunku. Tak tylko chcę powiedzieć. Bo niektórzy ludzie bardzo, niestety, bardzo są zawiedzeni, że gry AAA są robione pod masy, które na przykład w grach RPG, no ten gościu, pewne osoby wyzywają takie gry jak Wiedźmin 3, no i są zawiedzieni, że generalnie to AAA, zrób to szybciej, okej, jest, razy 3, są zawiedzeni, że AAA to są AAA-owe, gry RPG są bardzo uproszczone. Ja się tylko zapytam, jakie mają być? Jeżeli większość osób woli grę akcji niż RPG, w którym, nie wiem, chodzisz izometrycznie, jest dużo, dużo statystyk, choć swoją drogą, nie wiem, wiele osób mówi, że Baldur's Gate jest skomplikowany jakiś, co nie jest prawdą, bo to jest gra bardzo casualowa jak na RPG. I naprawdę ja bym powiedział, że Baldur's Gate jest już jedną z tych gier dla mas, bo tam tak naprawdę, jeżeli nie grałeś na wysokim poziomie trudności, a ja muszę dwa naraz, tak? Co jest?
Co? Co jest? Co ja miałem zrobić tam właśnie? Bo nie wiem. A i nie udało mi się. Tak wiele osób, znaczy wiele osób jest zawiedzonych, że teraz gry są takie niby bardziej uproszczone, ale po co niektóre gry mają być skomplikowane, tak zapytam. Bo to jest takie błędne koło. Wiele osób mówi, że gry są coraz bardziej dla debili czy coś, ale prawda jest taka, że teraz wiele gier jest po prostu pozbawiona tych niepotrzebnych elementów.
Tu prawdziwa legenda.
Wiele gier po prostu to czysta zabawa, pozbawiona tych rzeczy, które nie były przyjemne w niektórych produkcjach. Oczywiście niektóre osoby je lubiły, ale niektórzy też nie lubili. Większość nie lubiła. Dobra, teraz to i będę mówił dalej.
Witam z powrotem w telewizji SPN. Tu się wszystko zaczyna. Reggie, masz jakieś ciekawe porady dla naszych młodych surferów?
Tak, kupujcie od Reggie'ego wosk do desek i żel do włosów. To was wywinduje na nowy poziom.
Okej, a może tak coś oprócz produktów?
Tak, w surfingu chodzi o panowanie nad falą. Chcesz połamać zęby na desce innego surfera, czy wolisz zostać władcą oceanu?
<laughs> To oceanem można władać?
Chodzi o to, że surfer ma wykorzystywać przyspieszenie do niszczenia przedmiotów i pozbywania się przeciwników. Wola zwycięstwa zaskarbi miłość tłumu.
Oby surferzy cię posłuchali, Reggie. Mówił do was sam z telewizji SPEN.
Spam. A więc tak, wracając. Wiele osób uważa, że oczywiście gry kiedyś były lepsze, bardziej skomplikowane, teraz dla debili są. Niech mi jeszcze ktoś powie, że stare platformówki były dla inteligentów, albo Doom był dla inteligentów niby, czy cokolwiek. Nie no, to jest takie po prostu gadanie, narzekanie zaślepione nostalgią wedle mnie. I w ogóle też robienie z gier produktu rozrywkowego. To jest takie robienie czegoś powyżej. Taka sytuacja niestety zdarzyła się książkom. O co mi chodzi? Wiele osób i nawet instytucje państwowe reklamują książki. Książki jako formę intelektualnej rozrywki. I to jest największy problem książek. Że są reklamowane jako coś mądrego, a nie ciekawego, zabawnego. Bo jak widzisz jakieś, nie wiem, kampanie społeczne, jakieś reklamy, to jest, albo w szkołach też. To jest takie czytaj, bo to jest mądre i będziesz mądrzejszy. Wiele osób to nie interesuje, wiele osób interesuje rozrywka. Gdyby książki były reklamowane jako dobra rozrywka, rozrywka na poziomie filmów czy gier, to byłby dobry pomysł. Bo powiedzcie mi, czy jeżeli ktoś będzie mówił wam, że ta gra to jest gra logiczna na przykład i w niej możesz rozwinąć mózg, coś tam, Ile osób no naprawdę by wolało? Co jest? Co ja mam robić? Jak to działa? A bo nie mogę chyba klikać innych klawiszy? J? Nie wiem, jak to działa, szczerze mówiąc. Bo powiedzmy sobie szczerze, jak coś jest reklamowane jako coś inteligentnego, mądrego, to większość społeczeństwa tego nie chce. Większość osób chce rozrywki, po prostu rozrywki. Dlatego wszystko jest teraz takie bardziej, jakby to powiedzieć, odmurzające. Trudno to powiedzieć. Choć wiele, po prostu, powiedzmy tak, jest cienka granica pomiędzy po prostu głupim czymś, głupim filmem akcji, a głupim filmem akcji, który jest trochę mądry, powiedzmy. Powiedziałbym tak. Oglądając Szybkich i Wściekłych, te najnowsze części, znaczy oglądałem ósemkę kiedyś w szkole, dla mnie to jest film akcji taki, wiecie, żeby oglądać, coś się tam dzieje i tyle. Ale z drugiej strony, choćby już takie filmy jak Avengers nawet. Mimo że to w większości jest taki głupi film, choć lubię Avengers, żeby nie było, Endgame było najlepsze, lepsze od Infinity War, tak tylko wspomnę, to jednak był to produkt taki, wiecie, czysta akcja, ale też były takie momenty, żeby trochę pomyśleć, coś tam, coś tam, zwłaszcza że to było takie jedno wielkie uniwersum. Wiecie, mamy 20 filmów chyba jakieś, one się łączą. Potem oglądasz ostatni film i twoja wiedza, którą pozyskałeś z innych filmów, przydaje się, żeby wiedzieć, kim są te bohaterowie, jak to się łączy i takie tam. Dziwak, o, okej. I to jest właśnie problem tego świata, że wielu twórców po prostu robi głupią rozrywkę i jest po prostu głupia. Nie ma tych fragmentów, powiedzmy, bardziej inteligentnych, jak nawet ci Avengersi. Choć nie nazwamy tego bardzo mądrym filmem oczywiście.
Witamy w wiadomościach SPEN. Pingwin z plaży południowej Pingu został przewieziony do szpitala po próbie surfowania w sieci z użyciem prawdziwej deski surfingowej. Specjaliści mówią, że pingwin prawdopodobnie wyzdrowiał. A w dalszej części surfowisko imienia Big Z wciąż trwa. Chwileczkę, mam straszne wieści. Wygląda na to, że poranne zawody zostaną odwołane. W wodzie zauważono rekiny. Po raz kolejny nie będzie dziś surfowania. Co? Z ostatniej chwili. Surferzy i tak zamierzają się ścigać. Mimo rekinów.
Głodnych rekinów! Rekinów, które chcą jeść! Niech ktoś włączy mojego walenia! Muszę to zobaczyć na własne oczy!
<clears throat> Walenia? Ojej. No i tutaj nie ma rekinów chyba w ogóle.
Oni naprawdę zamierzają surfować! Rekiny nie
Albo tylko było tak przelotnie. Nie wiem, ale wracając. Pomyślcie sobie jeszcze tak. Co się sprzedaje lepiej? RTS-y czy strzelanki? No i pomyślcie teraz, że ktoś woli strzelankę, bo nie lubi RTS-ów. Nie dlatego, że jest głupi, tylko że nie lubi RTS-ów. I co mówią z niektórzy fani RTS-ów? Dlaczego teraz nie ma RTS-ów? Bo ludzie to debile, nie chce im się myśleć, yeah. No i to jest po prostu problem tego społeczeństwa wszystkiego. Wiele osób... Znaczy, powiem tak, niestety, zbyt dużo osób traktuje rozrywkę zbyt poważnie. Co jest? Ja w skałę walnąłem? Nie wiem. Ja po prostu powiem tak. Powtórzę się, ale wiele osób zbyt poważnie traktuje zwykłą rozrywkę. Niektórzy, jak te w ogóle te pojedynki, konsolowcy versus pecetowcy. Ja kiedyś to właśnie traktowałem dosyć tak, wiecie, że PC lepsze, coś tam, coś tam, ale stwierdziłem, że to bez sensu. Wy też tak stwierdzicie, jak będziecie mieć więcej niż 12 lat. Choć oczywiście zależy, bo jak ktoś mówi mity o PC, że trzeba go wymieniać co roku czy co dwa, że dobry PC kosztuje 2000, czy 5000, żeby mieć jakąś konsoli, to ja po prostu wtedy zawsze odpisuję na takie barachła, brakło mi takiego fajnego, śmiesznego słówka jakiegoś. O, no i patrzcie, jakie fajne. Ja na takie debilizmy zawsze odpisuję. Bo generalnie na aktualnej sytuacji rynkowej dobry PC, na którym wyciągniesz 60 FPS-ów w Full HD, no to 2-2,5 tysiąca kosztuje. Konsola za tyle nie da ci tego. Znaczy, konsola to teraz 1700 za X1, X albo PS4 Pro. Jednak nie ma zawsze 60 FPS-ów. Na PC za 2000 koło składałem właśnie taki niedawno. Choć lepiej dopłacić do lepszej płyty głównej wtedy i obudowy, czyli powiedzmy 2500, no to masz Full HD 60 FPS-ów, nie na maksie, ale masz. Oczywiście wszystko zrobione na AMD-ku. AMD jest aktualnie strasznie tani i dobry.
To właśnie, no, tak jest. I niestety, wracając jeszcze do tego tematu w ogóle zbyt poważnego traktowania rozrywki, to właśnie, gdzie i rusz spotykasz, jak ludzie się <laughs> wyzywają, bo ktoś woli inny kawałek plastiku, albo ktoś woli inne rozwiązanie w grach. Bo jak najlepiej przekonać do kogoś do swojej racji? Powiedzieć tak. Jesteś debilem. To jest pomysł niestety bardzo powszechny.
Co za niszczycielski przyjazd! Czy w wodzie jest jeszcze coś niezniszczonego?
Bo jak powiesz... No bo znaczy, nie, to jest argument dobry. Czemu ludzie nie lubią czegoś? Bo są debilami. To jest naprawdę tak debilny argument, ale tak często powtarzany, że ja nie wierzę po prostu. Posłuchajmy gościa.
Tam w wiadomościach SPEN. Mieszkańcy wyspy Pingu zabraniają surferom wejść na falę pod groźbą użycia przemocy. Wódz tubylców Fenga Ta powiedział w tej sprawie. Bundara! Wakanangao! Nobo posem se ała la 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 la. Można to przetłumaczyć jako: pingwiny stojące na drewnie, na wodzie to obraza naszych bogów. Trzeba je zjeść.
Wow.
Hej, nici z wycieczki. W ostatniej chwili Reggie Belafonte nakazał kontynuować surfowisko imienia Big Z, mówiąc o tubylcach. To banda niedomytych, ubierających się w kości troglodytów. O Rajuśku, nie jest dobrze. Naprawdę nie dobrze.
Ojej.
Dla wiadomości SPEN mówił Sal.
Biedacek. No i tak, chyba skończymy już ten temat o zbyt poważnym traktowaniu rozrywki.
Wygląda na to, że są gotowi do startu. Ale jak można
Bo jednak nie chcę poruszać takich ważnych tematów na Zagrajmy W, jeżeli się do tego nie przygotowałem. Niestety. Bo mogę... Bo wiecie, jak robisz Zagrajmy W, po prostu gadasz na spontanie i sobie nie zapiszesz czegoś, co powiedziałeś, to często jest tak, że możesz sobie na przykład powtórzyć, co mówiłeś na początku, trochę się gubić w wątkach. No wiecie. Zrobiłbym o tym film. Cały film. Ale mi się nie chce. Albo mi się chce. Nie wiem, może zrobię kiedyś coś takiego. Mam zamiar zrobić jakiś, nie wiem, top 10 RPG mało znanych. Ojej, umarłem se z jakiegoś powodu. Chcę to zrobić, bo sporo powodów. Właściwie jednym z tych jest to, że wiele osób mówi, że teraz gry są tylko dla pieniędzy. Ja tym filmem chciałbym pokazać, że teraz powstaje więcej świetnych RPG-ów niż kiedyś tak naprawdę.
Pillars of Eternity 1, 2, Divinity Original Sin 1 i 2, Legend of Grimrock 1 i 2, Wasteland 1 i 2, Underrail, Undertale chyba też można zaliczyć, a jako bardziej jako JRPG. Serpent in the Staglands, aczkolwiek jest to gra dla bardzo wąskiego grona odbiorców, jest to bardzo, z tego co wiem, produkcja taka bardzo, wiecie, klasyczna, bardziej niż Baldur's Gate. A jak już mówiłem, Baldur's Gate to jako tako bardzo casualowy RPG względem takiego Darklands, które powstało wcześniej. I właśnie Serpent in the Staglands to jest taki Darkland. Sprawdźcie sobie, jak lubicie stare RPG. Ja nie jestem jednak fanem starszych RPGów niż te z roku 1997, kiedy powstał Fallout pierwszy. I w ogóle powiem tak. A jeszcze wymienić parę tytułów bym chciał, ale zaraz. Trudno mi przywołać teraz, jak gram sobie tak. Tak wracając, mówiąc w ogóle o starych grach, to ostatnio stwierdziłem, że mam dość starych gier, przynajmniej RPG-ów. Bo jako tako RPG w wielu przypadkach się postarzały strasznie okropnie. O wiele gorzej niż takie platformówki, które właściwie od początków swoich są takie same, przynajmniej te w 2D i nie za bardzo się zmieniają. Znaczy gry z NES-a, platformówki dalej są grywalne. RPG, nawet 20-letnie, to już różnie. Grając w Might and Magic 6, ta gra tak bardzo się postarzała, że no po prostu ma za dużo jak dla mnie elementów archaicznych, dlatego mi się nie podoba. Polecam Might and Magic 10, gra jak dla mnie świetna,
To był najlepszy przejazd w historii.
choć ma okropną optymalizację.
Nie da się surfować lepiej.
Naprawdę okropną. Aczkolwiek jest to gra w sumie turowa, w której chodzisz po wielkich kwadratach, więc jako tako no, nawet na 10 FPS-ach możesz w to grać. Aczkolwiek miałem wtedy okropny procesor FX 8350, może przez to. No jeszcze jedna mapka i chyba będzie koniec. Albo to i koniec. Bo potem jest... Nie no, dobra, nieważne.
Z ostatniej chwili do wyspy Pingu zbliża się ogromny huragan. Ale surferzy mają dość zmartwień. Naukowcy odkryli aktywność wulkaniczną w rejonie dzisiejszych zawodów. Jest tu ze mną ekspert w dziedzinie surfingu, Dziwak Topanga. Dziwaku, czy surfowałeś kiedyś w czasie erupcji wulkanu?
Tak, raz, w Bora Bora, było paskudnie. Chodzi o to, że wulkan może wybuchnąć w każdej chwili, a wraz z eksplozją pojawiają się popiół, dym, fruwające kamienie.
Rety, to straszne!
Nie, stary.
Strasznie robi się potem. Po wybuchu pojawia się lawa, wielkie strumienie lawy. To jest dopiero straszne.
Skoro dziwak tak mówi, to musi być naprawdę straszne. Dziś życzymy surferom dużo szczęścia. Zostańcie z nami na dalszą część wiadomości SPEN.
A, to jest prawie końcówka, to już ja to zostawię na ostatni odcinek. Na razie.